오빤 강남스타일.
Айтпа сөздү билбеймин, артымда тур бирдеймин.
Tu mamy korytarz. Tutaj jest pokój,
Ale pił wódkę chyba. Nie.
w którym prawdopodobnie był salon. Nawet widać stare telewizory i uszczony grzejnik. Tutaj nawet musimy zrywać tapety, ale spokojnie to można. Tutaj mamy trzy telewizory i kilka szklanek. Tutaj był salon nawet z ładnymi fotelami. Tak wygląda cały pokój. Tutaj mamy wkład do zniczy i kanister z benzyną. Tutaj prawdopodobnie była sala tańców, gdzie ludzie tańczyli. I coś takiego. Porozrzucane tu są jakieś palety. I tutaj są zabudowane okna. I jakieś pojemniki na olej. Teraz pójdziemy do kuchni.
Tam nikogo nie ma?
Tutaj mamy kuchnię.
No.
Nawet z dziennym pacjentem. I mamy taurony. Są tutaj różne naklejki. Inne rzeczy na lodówce. Mamy kubeczki. Różne szklanki, spodki.
10 zł.
Wszystko. Mamy nawet jakieś karteczki. Jakiś numer telefonu. Świnie i cała kuchnia. W kuchni jest nawet przeterminowane kakao.
Kogo ma?
Tutaj są również jakieś inne rzeczy.
Dobra, chodź do kolejnego.
Więc jakieś inne kubki i tak dalej.
Do kolejnego.
Piec stary. Tutaj nawet jest zmiotka. I inne rzeczy. A tutaj była łazienka. Tak, łazienka, no? Tak. Dziwne jakoś. Tutaj jest toaleta.
I taka obszerna wanna.
No czemu ktoś ma w kiblu okno? I to idealnie jeszcze naprzeciwko wanny.
No mnie to zastanawia. Tutaj jest kabina prysznicowa.
Nie do otwarcia.
Ja jakoś nie umiem, bo to jest jakoś po chińsku zrobione. Tutaj mamy jakąś wannę i kran, z którego nie leci woda, bo myślałem, że rachunki opłacają.
Jezu. Mówię, że jakoś po chińsku zrobione.
O, tutaj mamy kabinę prysznicową. Tylko tu nie wejdę, bo są pajęczyny. Jakieś różne rzeczy. Tutaj są jakieś szampony.
Jeszcze woda tam jest.
Teraz wejdziemy do piwnicy. Tutaj są jakieś deski, cegiełki, jakieś garnuszki i jak to każdy wie, słoiki i taka lampa i koszyczek.
Musiał być.
Mamy również tutaj takie pomieszczenie.
To świeże. Tu świeże jest.
I takie. Tutaj mamy szmatki jakieś, wiaderko i woda mineralna. Tutaj na finał tego pomieszczenia umywalka z ładnym światłem. Tutorialem, jak myć zęby. Koszyczek tutaj pod lustrem. Teraz wchodzimy tutaj. Tutaj mamy, jak możemy zobaczyć, chyba suszarnia. Raczej tak. Tutaj jest ta.
Albo pokój do przechowywania ciuchów.
Tutaj mamy jakąś piec, czy coś takiego. I tak. Mamy tutaj ktoś używał rejda. Mamy jakąś karteczkę. To pewnie ktoś ze szkoły przyniósł, czy coś takiego. Jajka. Zabawki głównie typu takie 10 złotych. Tutaj są klocuszki. Ale nie wiem, co to są za zabawki.
Nie bój się.
Ale najpewniej ktoś tutaj suszył pranie i tak dalej.
Boisz się?
Tu są pompki, ale potłuczone.
Nie, tam jest pełno pajęczyn.
To
I mamy bros na garnitulat na myszy i szczury.
I taki chyba kubek plasteliny. Albo owinięty plasteliną, już nie wiem. Tutaj mamy bombkę niepobitą. Jeszcze nie otwarte chusteczki. Nie wiem. I tutaj mamy takie też różne rzeczy. Coś takiego. Reklamówki, jakieś suszarki. Ciekawe, co to jest?
W piwnicy byłeś?
Jakaś suszarka. Tak, taka malutka. Teraz pójdziemy zobaczyć, czy są inne pokoje. I tutaj stół w kuchni. Są tutaj jakieś rzeczy napisane. To zakryję. Cukier. Jakieś leki. Jakieś torby, ramki na zdjęcia. Jest Maryja. Założyłem z orłem. I szafki takie, w których są takie książki, jak na przykład niemiecki. Jakieś buty.
I tego się nie da otworzyć.
I tego się nie da otworzyć. Tutaj są szklanki i do Babingtona lotki, dzbanuszki i kubki i spodki. Filiżanki, przepraszam. Jakieś rzeźby i tak dalej. Tutaj jest lodówka. Się da otworzyć? Da się. W której nic nie ma. Jakieś rzeczy. Niżej są tylko, nie wiem, kto trzyma w lodówce jakieś kosmetyki i leki. Tutaj są szklanki, filiżanki. Tam piekarnik. To tutaj nie ma za bardzo nic. Tutaj jest szafa. Do niej zajrzymy. W której również nic nie ma oprócz drugiej części tego rajda, co znalazłem. Jakiś nożyk. Tutaj można palec włożyć. Taki nóż. Tutaj są jakieś buty i schody na górę. Spróbuję tu wejść.
Lepiej nie wchodź.
Spróbuję. Trzymasz?
Nie próbuj.
Albo trzymaj.
Nie.
Spróbuję na chwilę. Jest wejście na strych. Pajęczyny. Piwo.
Wejście do komina pewnie. Nie. Jestem sobie w pajęczynach. Szczotka. Coś do zboża prawdopodobnie. Jakaś lampka. W sensie żarówka. Okna. I w sumie nic ciekawego na tym strychu nie ma. Ewentualnie tu jest komin. Do niego zajrzę. A nie wiem, czy to komin. Tutaj mamy jakieś wiaderko. To zrobię to tak samo, jak było wcześniej. Jest nawet zamknięcie. Teraz stąd zejdziemy.
오빤 강남스타일.
Айтпа сөздү билбеймин, артымда тур бирдеймин. Атка минген өңдөнүп, Гангам стайлды бийлеймин. Мына ментип, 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 мына ментип.
오빤 강남스타일. 오빤 강남스타일.
Мына ментип, мына ментип.
오빤 강
Tak.
Nic nie ma, pusto, sam bajzel może się zawalić na głowę.
I tam takie. I tutaj jest druga część tej stodoły. I tutaj jest szafka, grabie. Tutaj coś takiego. I energetyki, jakieś puszki po nich. Okna. Butelki jakieś przecinane. Wiaderka, szmatki, jakieś maszyny. Ja nie wiem, do czego ta maszyna, napiszcie w komentarzu, bo prawdopodobnie to była jakaś waga czy coś takiego. Jeszcze chyba chodzi. Tutaj są jakieś doniczki, jakieś rzeczy. Krzesło przewrócone, jakieś gniazdko, przyczepka, olej silnikowy, gazety. To jest chyba od lampy jakiejś.
Jakieś reklamówki. O, o to się prawie uderzyłem. Jakieś szafki. A różne rzeczy. Wanisz. Tutaj mamy jakieś takie do szafek, to chyba jest. Bardzo dużo tego tutaj jest. Jakieś rzeczy do majsterkowania chyba. Tutaj są do moczenia farby. Tutaj jakiś złom do klapki. Tu wszędzie są te takie do kontaktów. Jakieś kable, coś takiego. I jak zawsze w tej torbie to samo. Jakieś inne rzeczy. Jakieś wieszaki, coś takiego. I tyle.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut.